Witam kochani, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, często my, zdarza się, że my, no nie wszyscy, ale ja też, ja miałem taki okres w moim życiu. Bardzo chciałem, żeby Bóg coś specjalnego mi powiedział, żeby to było dla mnie, tylko, tylko dla mnie. Jakoś, żebym czuł się wywyższony w ten sposób. Ale ponad co? Ponad innych? A ewentualnie my widzimy osobę, słyszymy o osobie, którą Bóg namaścił na ewangelistę, na kogokolwiek, prawda? Bóg osobiście to uczynił, tak jak z Pawłem na przykład, to jak my byśmy chcieli, tak? My byśmy chcieli też takie coś mieć. A jeszcze często jest tak, że gdy to dostaniemy, tak jak Rick Renner dostał, że ma jechać do Rosji i sam się przyznał nawet, że w kościele oznajmił to z radością, ale prawie cały dzień i noc spędził na toalecie, twarzą do toalety, wymiotując. Tak mu to przewróciło wnętrzności. I Rick Renner wyjechał i okazał do Rosji i jest szczęśliwy w Rosji, ponieważ tam, gdzie Bóg nas kieruje, tam my będziemy szczęśliwi. Kochani, ale do sedna. My chcemy, aby Bóg do nas przemówił przez kogoś. Kochani, ale Bóg do nas przemawia przez Słowo, przez Pismo Święte i to nam powinno wystarczyć. I to nam naprawdę powinno wystarczyć. Jeśli będziemy właśnie tak przyklejeni, nam nic więcej nie trzeba. Ja jestem Bogiem i ja się nie zmieniam. Moje słowa, ten świat przeminie, ale te słowa nie przeminą. Więc kochani, ta cała Biblia, całą Biblię możemy czytać jako książkę, jako historię. To jest książka, tak? To jest historia. To jest historia. Ona nam mówi o Bogu, o osobowości Boga, ale ona przede wszystkim jest listem do nas, przez przekazem Boga do nas. Słowem Boga, które powinno wpaść do naszego serca, do żyznej gleby, do odkamienionej gleby i wyrosnąć. Kochani, zobaczcie, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie, żeby nie kamieniały wasze serca, żeby nie robiły się z kamienia. I co jest głos Pana? Słowo Pana. Słowo Pana to co? To Jezus mówił, to jest ziarno. To jest ziarno, więc to ziarno wchodzi i ono odkamienia ciebie. Jest odkamieniaczem twego serca. I Bóg ci daje mięsiste serce, takie jakie dał Adamowi.
I ty się stajesz żyzną glebą. Wyrywasz te ciernie z twojego serca, o których mowa w Mateuszu. Wyrywasz ciernie, wyrywasz chwasty, uciekasz od kamieni i stajesz się żyzną glebą, ponieważ czytamy, że słowo jest jak ziarno. I my musimy pozwolić, aby to słowo rosło w naszym sercu. Czytamy, strzeż swojego serca. To już od nas, to już my musimy, to już jest nasza praca. Bóg naszego serca nie będzie strzegł. Bóg nam daje chęć, ale teraz my musimy to wykonać. To do nas należy. Pozdrawiam Was wszystkich w imię Jezusa Chrystusa.